Manko, witajcie na kanale Waterjet Support, kanale poświęconym hydrostrumieniowej technologii. Tematem dzisiejszego odcinka jest to, co znajduje się w tym worku, ale to za chwilę. Tutaj mamy nowe osoby. Do naszego zespołu dołączyła Ola, a Bartka oczywiście znacie. Jeżeli macie jakieś pytania do Oli, no to zadajcie w komentarzu, wtedy w następnym odcinku na pewno odpowie. No dobra, wracamy tutaj do naszego odcinka. O co chodzi? Dzisiaj mamy taki odcinek rozrywkowo-abstrakcyjny, bo będziemy zajmować się tymi rzeczami. Na nasz stół trafią takie oto rzeczy. Są to, ojej, tutaj ładnie ostrość, mamy różnego rodzaju owoce i warzywa i zobaczymy, co się wydarzy, gdy zostaną przesunięte, wtoczone pod nasz strumień. No dobrze, ekipa, z czego zaczynamy?
To tak jak już przygotowałeś deseczek sobie zrobimy, rynienkę, nie?
Dobra, w sumie chyba mamy wszystkie elementy potrzebne do złożenia. Mamy wiertareczkę, mamy jakieś wkręty, mamy deskę, żeby zrobić tą rynienkę. Tam jest lisiczka, za chwilę tutaj Bartek po prostu już się przygotowuje. Zaraz włożymy to w całość.
PHP zachowane. Robimy tryb sport.
Mamy tutaj dwa kawałeczki, teraz je trzeba cyk, cyk, cyk połączyć w taką rynienkę. Ola, czy miałaś styczność już z takimi urządzeniami?
Jeszcze nie, ale na pewno będę miała.
No to trzymaj. Aha, poczekaj, potrzebny jest ci jeszcze tutaj bicik potrzebny.
No nie mamy wiertła, nie? To będzie to? Nie.
Czy...
Dzięki mnie ten YouTube cały jeszcze tam jest, kurczę, bo to wiesz. Ja muszę to zespajać wszystko. No sam bym myśli, że coś zrobił.
Wow, uważaj, uważaj.
Sorry.
Łukaszek, tu się pisze historia, to jest pierwsza wkręcona w śrubka przez
O, przyniosłeś mi rękawiczki?
Będą mieć
Olę.
Ale ty jesteś przemiły.
wygodniejsze, bardziej wygodne, wygodniejsze, wygodne bardziej. Będzie ci lepiej, bo będą, wiesz, nie dość, że są z lateksu i są bardziej takie, wiesz, opływające kształtnie, nie?
Nie obcisłe, tak?
Delikatnie, tak, lepsze, zdecydowanie.
Ale poczekaj, poczekaj.
Eseczki by się przydały, ale nie mam esek.
Nie, Bartek, widząc, co się wydarzyło, weź, pozwól jej założyć jeszcze te na te, co?
Nie, myślę, o, możliwe.
Oj, przestań, przecież się nie potnę.
Ja u góry jestem zaopatrzony w dość sporą apteczkę, także nie ma co się obawiać, ale trzymamy kciuki, Ola, tak.
Jak coś, to palca też, palca doszyjesz. Jakby co.
Trzymamy kciuki, aby się nic nie stało. Masz tutaj dwóch wspaniałych monterów.
Dobra, dobra.
Jest! <laughs> Mamy to.
Voila!
Bartkowi nie podoba się kąt, który zrobiłem. Proszę bardzo, jest to prawie 45 stopni. Bo on mówi, że to nie będzie wyglądało. No to proszę bardzo, panie kolego.
Bo ma wyglądać.
A teraz jest czas na zostawianie subskrypcji i łapek w górę po to, aby wspierać naszą inicjatywę. My również chcemy wspierać różnego rodzaju inicjatywy, więc nieważne kim jesteś, jeżeli jesteś majsterkowiczem, budowlańcem, piekarzem, dekarzem, obojętnie. Chcemy wesprzeć Twój pomysł, daj nam znać, zachęcamy do współpracy i wróćmy do naszego odcinka.
Okej, mniej więcej to mamy. Nasza konstrukcja wygląda następująco. Pięknie. Taki slajd. I to wszystko będzie spadało na naszą deseczkę. Tutaj mamy takie panele. No i te panele, mi się wydaje, użyjemy sobie jako, proszę Państwa, zabezpieczenie. Tu mamy pomarańczkę i włożymy ją tutaj na miejsce. O, pyk, jest. Strumień, mamy tutaj jakąś wysokość. Zobaczmy, czy w ogóle coś się wydarzy. Jak... O, działa. Takie mamy warzywa, z takimi będziemy działać. Jest arbuz, jest pomarańcza, jest cebula, mięciutki pomidorek, tutaj gdzieś jeszcze było kiwi, twardy seler. No i tutaj jeszcze jest ziemniaczek. No tak to wygląda. Oczywiście zaczniemy od najmiększych. To co, pierw próbujemy samą wodą może?
Możemy samą wodą.
Mhm, samą wodą.
Myślę, że zaczniemy od pomidora, nie? Chyba jest najbardziej, najbardziej miękki. <laughs>
<laughs> Słuchaj, ja bym zaczął pierw od pomarańczy.
Okej.
Dobra, jednak zaczynamy od pomidora. O.
Spodziewałem się, że bardziej będzie taka papka na przykład, nie?
Ja też.
Się z tego zrobi.
No i zobaczmy, jak to nam tutaj wyszło generalnie. Wyszło nam to zaskakująco dobrze. Okej, krawędź. Super. No to pomarańcz, lub jak to niektórzy nazywają pomarańcza, ścięła nam się tak od razu za pierwszym razem, tak to wygląda. No ciekawie, ciekawie, ciekawie się tutaj, ciekawie się to kreuje.
No akurat taka jestem zadowolona.
No, obraca.
Ale i tak myślałam, że nie będzie tak, tylko bardziej, jeżeli wiecie, o co chodzi.
No, ja też się spodziewałem, że taka...
<laughs>
Nie, nie będzie.
<laughs>
Teraz cebulka. Jak widzicie, wszyscy gotowi. Ola już tutaj przygotowana do nagrania. Bartosz trzyma linkę.
Żeby odbezpieczyć.
Właśnie i będzie uruchamiał maszynę. Dobra, ja tutaj też mam telefon. Nagrywam w 960 klatkach, no żeby wam pokazać jak najlepszy efekt cięcia. No ja przypominam, teraz mamy cebulkę na pokładzie.
Cebula też się poddała. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Przypominam, tniemy samą wodą. Przypomnę jeszcze, że ty, Olu, też nie wiesz, że prędkość wylotowa, nie, strumień, to prędkość dźwięku.
O.
Ponad 1 mach. No to szybko. Szybko, szybko. Jabłko.
Ta maszyna ma wiele możliwości, wiele rzeczy na niej robiliśmy, a jedyne co ty teraz o niej wiesz, to to, że przetnie warzywa i owoce. <laughs> I pizza oglądałaś.
I pizzę zrobię, tak?
Pyk, granacik. Proszę bardzo. Tak wyglądają rączki.
Efekt.
Efekty cięcia naszego tutaj granata. Też oczywiście zaskakująco, bez żadnych problemów. Pstryk jak nóż. Tu już się nam zrobi pomału ciapka. To jest ciekawe, bo żaden z naszych cięć ma taki jakby taki kształt trochę łódki z takim wycięciem. Ciekawe dlaczego. O, pomarańcz troszeczkę lepszy. No dobra, no to teraz czas na taki grubszy kaliber. Czas na seler. No i zaskakująco twardy seler został również przecięty. Wow. I to wszystko samą wodą.
Wiesz, odkąd ja tu pracuję, to ja dalej lubię przyjść sobie na pokaz i popatrzeć, jak chłopacy różne próbki wycinają, bo to tak stoisz i patrzysz na to i się tnie i fajnie.
No mega.
I gruba stal, na przykład, nie wiem, tam 20 i się przecina. I tak stoisz i się patrzysz w sumie, nie wiesz po co.
Dobra, a kolejny leci arbuz.
Jak?
Arbuzik, piękne cięcie. Super. No to jeszcze jedna prośba tutaj. Weź potnij nam tego arbuzika na plasterki.
Chłopaki, wiecie co? Zjadłabym sobie arbuza. Ale nie mam noża. Macie jakiś pomysł?
No oczywiście, proszę bardzo, zapraszamy.
Na upartego. Twoje. Dobrze, czas na podsumowanie. Co myślicie o naszym eksperymencie? Jakieś wnioski?
Ja jestem zaskoczona. <laughs> Jako że jestem tutaj laikiem, to mega fajnie było to obejrzeć i jestem zaskoczona. Nieważne jaka twardość, wszystko zostało przecięte. Wow.
No ja chciałem powiedzieć, że myślałem, że owoce będą bardziej zmasakrowane, można tak powiedzieć, ale ładne takie plastry w zasadzie się przecinały. Ale też chciałbym przestrzec od razu, żeby właśnie nie wkładać rąk, palców czy czego bądź innych części naszego ciała, ponieważ no jak sami widzicie, co się dzieje z takimi rzeczami, nawet jeżeli szybko tylko przejadą po strumieniu.
Generalnie Wam powiem, że waterjet, podobne maszyny są stosowane właśnie w fabrykach, które produkują żywność do cięcia ryb, warzyw i tak dalej. Może uda mi się, jak znajdę, to wrzucę jakieś fotki, jakieś wideo. No i co?
Okej, widzieliśmy warzywa, widzieliśmy owoce, no i co dalej? Chcemy Was poprosić o jakieś pomysły, może macie jakieś sugestie do nas. Wszyscy chętnie wszystko przetniemy w miarę możliwości i czekamy na Was.
No i dobra, i to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!